Pan Nelson wygląda, jakby był chory. Horatio brzmi podobnie. To drugie imię admirała Nelsona.
Się wzruszam, ale, ale tak jak powiedziałem, no gdzieś tam... E...
My to robimy tu na co dzień.
<laughs> Mentalnie, tak. I Kasia Zdanowicz z serwisem.
A ja przenoszę Państwa w świat newsów na
Jesteś alergiczką, ale bez objawów alergii. Allegra blokuje reakcję.
Szminka wpłynie dokładnie.
W ścianie pawilonu umieszczono hasło restauracji. Pracowitość, gotowość do nauki.
Tajne zadanie. Chcę, byś wcieliła się w rolę prawo, prawosławiańskiego.
Nic nie widać.
Kolejny naprowadzić rekina na kołyskę.
Wydajesz srogie wyroki. Magom nie wolno okazywać litości.
Komfort w trakcie.
Nie powinna nosić tych spodni. Najlepiej.
Niedobrze. Ratunku. Wezwij straż pożarną. Pomóżcie mi.
W salonie. Proszę mi to dać. Mój drogi.
Ładne. Wygląda lepiej.
Sasza, poddaj się.
trzy, dwa, jeden, start. Trzy minuty ruszyły. Przyjrzyjcie się.
dziewięć przecinek osiemdziesiąt siedem procent.
Pracować, no to myślę, że ta y, współpraca jest możliwa.
Pomaga przetrwać pojedynczemu osobnikowi, ale jeżeli ten pojedynczy osobnik będący kocurem czy kocicą.
Na na weselu? I to było właśnie to, czego potrzebuję. Dziewczyny, miałam super kostium dwuczęściowy, taka maleńka dopasowana marynareczka, takie dwa rozpierdacze po boczkach, takie falbaneczki.
A wiesz co, często tu bywam, ale jedzeniem bym raczej nie ryzykowała. <laughs> A co do waszej...
To jego jedyna opera, ale pisał ją i poprawiał przez dwanaście lat.
Od pana Piotra?
Tak, stok niebies i niebo, bezpieczny. Chcesz brata zobaczyć? Konie osiodłane, tobie tu niebezpieczeństwo grozi, ołtarz Romanowski.
To wszystko po czym ten cały wyjazd?
Wzniesień konieczne jest zachowanie daleko idącej ostrożności i zimnej krwi.
I przez to, że spryskują sobie zapachem te swoje ogony, to właśnie ta, ten, który mocniej śmierdzi, wygrał starcie.
Proszę pani, te afrykańskie...
Plecy, żeby można było y, pracować i myśleć o przyszłości. Myślę, że związek jest... Y...
Bojowy weekend w For Fun Gold.
Do you have freckles too?
Szalona.
Jesteś szalona.
Yeah, jesteś szalona.
And is it a, do I say it to someone I love when I say...
Can you sing it?
O pokój i o zbawienie naszej duszy, módlmy się do naszego Pana.
Ich podeszwy, opracowanej i udoskonalonej przez markę Walkman.
Pójdę po więcej. To bez znaczenia. Skończ, co zacząłeś, synu.
Ale to będzie widać. Albo tutaj y, aparaty słuchowe.
Dobrze się czujesz?
Płynie dokładna jak konturówka.
Pas, wolniutko, pięćdziesiąt mil, to jak jest wszystko napisane.
Jakie są kolejne plany życiowe? Sportowe.
Ciężko.
Torba na zakupy, proszę bardzo.
A, o, kochana, chwali się.
Załamanie pogody. Jakbyśmy byli pyłkiem w przestrzeni. Nie wiem, skąd pan wiedział, a jednak pan...
Później to miejsce wygląda tak. Można zbierać kieł.
Na której siedzę.
Pierwszy, ten, ten, ten duży kawałek z
Nie byłam do końca przekonana, jak zobaczyłam bieliznę, którą przy...
Kim chcesz zostać, gdy dorośniesz? Ostatnio takie pytanie zadano dzieciom w Wielkiej Brytanii i okazało się, że najbardziej chcą zostać...
Szampon D X dwa odżywia mieszki włosów i stymuluje.
Co ty robisz z moim czarnym wyjściowym frakiem?
A w czym będziesz brał ślub?
W kaftanie bezpieczeństwa i...
Możliwe, musiał mnie z kimś pomylić.
Zastanowić nad jedną rzeczą, nad właściwą pracą taką typowo kryminalną, operacyjną policji. Czy tu na tym odcinku nie zostały zrobione...
Ogrom emocji, ogrom strachu, ogrom, ogrom dramatu.
To to nie były śmieci nic. A ktoś stwory zwalał?
Aby zwalczać ból. Przed użyciem zapoznaj się z
Materace, kołdry i poduszki.
Tym sezonem e, w, jako Rosjanka e, generalnie pływała w Mistrzostwach Świata, ale w finałach B. W związku z tym e, Białoruś dała jej
szansę. Opakowaniu.
Definitywnie rozliczać po przyszłorocznych wyborach prezydenckich.
Oczywiście, że jest dobrym przywódcą, jest wartością dodaną.
Ten projekt myślę, że wspólnie ukończymy, ale brat będzie musiał pytać się o...
Spotkamy się tam za dwie godziny, dobrze?
Dobrze, super.
Do zobaczenia.
No, do zobaczenia, pa.
Witamy w naszym królestwie.
I jak sympatycznie.
Prawda?
Powiedzcie mi, jak długo tutaj mieszkacie?
dziesięć lat.
Aha, i powiedz mi...
Że kładą podwaliny pod przyszły życiowy sukces. Wymagania są różne. Jedni rodzice szukają
w wersji Max. Zobaczyliśmy, że świetnie gną materiały, z których formowane są nogi krzeseł. Do ich zaprojektowania zainspirowały nas klasyczne szkolne krzesła.
B T wykształciły odporność na wytwarzaną przez te odmiany toksynę. W roku dwa tysiące jedenastym w stanie Iowa na tym oto polu odnotowano odporność szkodników.
Wzmacnia zęby. Teraz mam zdrowe zęby i
piękny. Niewiele zwierząt, między innymi tapir i przypominający świnkę pekari. Amazoński las deszczowy nazwano zielonymi płucami ziemi, bo rosnące w nim drzewa produkują olbrzymie ilości tlenu, który jest nam potrzebny do oddychania.
Nie? Tak! Okej. Musimy jeszcze raz potwierdzić fotografa, potwierdzić D J-a po raz trzeci.
Zadzwonię do Janusz. Szkoda, że zerwaliście.
Chcę ustalić, co zasysa tę wodę.
Wszyscy ją uwielbiamy. Bądź grzeczna.
Bye. Bye, I'll see you later. Bye.
Bye, see you, Marie.
Smaki Agaty.
Czy jest pan gotów stać na straży porządku prawnego odnowionej demokratycznej Rzeczypospolitej Polskiej?
Bezapelacyjnie, do samego końca. Mojego lub jej.
W tym roku w czerwcu kończy sześćdziesiąt.
Tego, że zawsze rośnie rodzinami. Schylasz się po jednego, a dookoła pół koszyka rodzeństwa nagle znajdujesz.
Pewnie. Myślałam o czymś innym. Ruszajmy.
Może wyzwanie? No. Spróbujcie nowej Mirindy Mixit.
I skórzaną wkładkę gwarantującą nadzwyczajną wygodę użytkowania.
Ale też co, co chciałabym powiedzieć, że jeżeli dla kogoś patelnia to...
Zawsze rozdajemy kilka biletów.
Nosom nie umknie zapach krwi.
Piękny kolor, zwartą strukturę, bo sól...
Dobre sobie. Trudno. Mogę pan...
Nie, nie, nie. Ja, ale w każdym razie...
Mamy filmik, możemy... To, to...